Cześć Martin, na wstępie gratuluję y, dobrego, wysokiego zwycięstwa, no i przede wszystkim trzeci mecz, trzecie czyste konto. Jak byś ocenił to spotkanie tak z twojej perspektywy?
Dziękuję bardzo. No, tak jak sme liczyli, że kiedy nie damy jedno, dwa bramki, że oni będą po prostu grali to swoje duże, e, długie auty, e, wszystkie wrzutki, a to wszystko. No ale pomogłem obranie też, e, pozbierałem tam paru wrzutek, także bardzo z tego sytuacji nie mieli, mieli tam dwa auty, które nie byli tam na przedpolu pokryci zawodnicy, co mali takie groźne strzały. Ale no w pierwszej połowie bardzo tego dużo nie mali, nie? Fajnie, że myśmy właśnie, właśnie strzelili te cztery bramki i że jest wynik taki, jaki jest, to jest super.
No właśnie, bo po meczu ze Skrą kibice zarzucali, że nie dążyliśmy do tego, żeby domknąć spotkanie, tylko broniliśmy wyniku. No dzisiaj poszliśmy chyba z duchem kibiców, z duchem gry, wzięliśmy to na siebie, strzeliśmy cztery bramki. Takie mecze budują drużynę i też kibiców.
Oczywiście, oczywiście, że to buduje, oczywiście, że to zrobi nam pewność siebie, że będziemy ca cały czas właśnie więcej zagrani i e, widać e, na boisku, że e, cały czas idziemy do przodu. No i jestem naprawdę z tego zadowolony, że teraz się nam to po prostu to po podarilo to, co mieliśmy już w poprzednim meczu zrobić. Strzelić więcej bramki i chłopaki będą więcej zadowoleni i szczęśliwi.
No tak, i do tego jeszcze, choć nie można powiedzieć, że jesteśmy całkowicie bezbłędni w defensywie, no to od trzech meczów trzy razy czyste konto w trzech meczach u siebie. Chyba do tego dążymy, żeby jednak budować ten zespół od tyłu.
Oczywiście to właśnie buduje i mnie jak bramkarza i całą obronę, że w końcu mamy te zero stylu, bo już od poprzedniego sezonu w każdym meczu się dostawali cztery, trzy, trzy, cztery bramki, no i trzeba coś zmienić, trener zmienił mnie, no i jestem zadowolony z tego, że po prostu możemy pomóc ja obronie i całemu zespołowi, że w końcu mamy te zero stylu.
E, może to takie dosyć proste pytanie, ale jakie to uczucie, kiedy kibice skandują z trybun Martin Polacek?
No tak powiem, bardzo mnie to cieszy, jestem bardzo zadowolony, że kibicom się podobam. E, Właśnie całą pierwszą ligę też mnie wspierali, to za to im bardzo dziękuję. W Ekstraklasę nie miałem tu możliwość, chyba pierwsze właśnie cztery mecze, potem doznałem kontuzję, trener mnie już tam nie dał. No ale teraz właśnie jestem tu z powrotem i widzę, że kibicom chyba brakowało, kiedy w każdym meczu mnie wolają i ja im za to bardzo dziękuję.
E, tak na koniec, dzisiaj świętowaliśmy Dni Bielska, na pewno jest to udany czas, a już za tydzień w niedzielę jedziemy do Jastrzębia, kibice zapowiadają swój wyjazd w licznej grupie. Co byś do nich, co byś im powiedział?
No, żeby nas wspierali nadal, im bardzo dziękujemy, są głośni, fajnie, że chodzą w takim, w takiej liczbie na mecze, no i zapraszamy ich na mecze, bo bardzo nam to pomaga i każdy kibic i właśnie każdy widzi, że po prostu jak jest tam kibic, jest e, dla kogo grać, to się dużo lepiej gra i robi nam to dużo większą przyjemność.
Dzięki bardzo.
Też bardzo dziękuję. Dziękuję.